Real good.
Pamiętam, że kiedyś myślałem, że da się dostać na tą wyspę. A ciekawe, czy udało się dostać? Nie, to się skończy moim padnięciem, ale życie. Na ławeczkę. Protip GTA. Printuj. No pewnie będzie ta torba czy coś. <gasps> Co? <laughs> Baseball game! <laughs> Co? <laughs> Nie no, spoko. Nie grałeś nigdy w baseballa. <laughs> A wiedziałem, że to się skończy pewnie moją śmiercią. Jep, lecisz 100 metrów.